Hejka, my przyjechaliśmy z dziećmi do... Tak, parasol do sklepu Solo, bo w sumie tam są takie jakieś pierdołki w ogóle.
To jest ten sklep?
Solo. Po takie pierdołeczki dzieciaczki lubią sobie takie rzeczy pokupywać, więc idziemy zobaczyć, ale wam powiem, że pogoda jest
To nie bo nie takie sobie.
To jest ten sklep?
masakryczna, leje. Tutaj pada, zimno.
Leje, pada.
O, uwaga, bo auto. Miśko się jeszcze parasolki nie wziął, ale w ogóle jakoś nie wiem, nie pomyślałam. Nie założyłam mu nawet...
Dużo woda.
No, dużo woda, nawet mu nie założyłam w sumie ani bluzy z kapturem, ani nic, no nie wiem, jakoś mnie tak zapomniałam w sumie. A, tu idą dzieciaki sobie, idziemy tam właśnie do tego sklepu zobaczyć. Tylko że no mówię właśnie, że strasznie leje. Chodź. No Miśko też już coś wybiera. No zobaczymy, co
Jakby się wam coś spodobało, to możecie wybrać, tak?
dzieciaki sobie wybiorą. A tu jest ile kredy ogólnie.
I ubranka też to
Te...
Co? <laughs>
Lato, mama.
Chcesz wystraszyć brata?
A patrz, tu masz te, Kasper. <laughs> Kupa.
Tu jest jedna kupa. To jest taka trochę bardziej obrzydliwa kupa.
Kupa.
To jest bardziej obrzydliwa.
<laughs>
Mi się bardziej...
Kupa?
Gdzie znowu?
A patrz, tutaj co to jest, patrz.
Chcesz zobaczyć?
No tak.
Widziałeś? Z silniczkiem jakimś.
O, kupa. Kolejna kupa.
Patrz, to do wody, to normalnie, patrz.
Kalkulator. Kolejna kupa.
Daj mi
Kolejna kupa.
No.
Smutna kupa.
Się składa taką deskę i...
I taki zły.
No. Co jest złote, co?
Do pizzy.
A to tutaj. No fajne. Nie wiem, coś tutaj dzieciaczki sobie oglądały. Nosorożec się młody już drze. No, jest tutaj. Sandrusia sobie ogląda jakieś tutaj laleczki, tu są syrenki.
Będę pomalować paznokcie.
Tak właśnie, można pomalować paznokcie. O zobacz, a to jest na przykład, zobacz, taki zestaw też dla, o, na przykład Pampers.
O.
Tutaj coś do jedzenia można, niby dla dziecka to jakieś ten.
Syropek na przykład.
Tak, tak, a tam dalej są jeszcze ubrańka.
Siniacze. Ten.
No, a dalej są ubrańka, także
A tutaj też jest taki
Ja wam proponuję, chodźcie tamtędy po kolei, co?
Czekaj, czekaj, bo Sandrusia sobie ogląda tutaj takie rzeczy dla lalki.
Nie, nie, nie.
No. Także idziemy zobaczyć.
A to było coś dlatego? Coś tam nie ma nic tam takiego?
No sobie ona popatrzy na razie, później nabierze siebie.
To jednak idziemy w tą stronę, tak?
No.
Okej.
Butterfly?
Tak, to się pięknie, może zobacz,
No. Miśko dostał nowe adidaski.
A, tam są takie wszystkie, no, to zawsze chodzimy tamtą stroną, a teraz poszliście
Tata kupił, fajne są. I wygodne.
panda.
tędy, no to idziemy już w tą stronę, teraz pójdziemy i
Fajne.
What's this panda?
tam później pójdziemy, wiesz?
Panda. No, idziemy dalej, Myszko.
Panda, tak.
Mówię, że Oli dostał od tatusia adidaski. Fajne są. Mamie przypadły do gustu.
Wiatraczek? No. Możecie sobie wybrać, co tylko chcecie sobie, nie?
Oli, podnieś tego miśka. No.
Jeżeli wiesz, mówię, że możecie sobie co tam chcecie, tak?
Oli, nie wolno tak robić. Proszę go podnieść. No widzicie, w ogóle się nie słucha. W ogóle.
Nie ten mi się był.
Tutaj był, gdzieś leżał.
Ej, dobra, to Kasper z nim jest, bo wy mi tutaj blokujecie drogę.
Nie ma żadnego, tak, stroju Spidermana. Nie, tu jest.
Kasper, gdzie on jest? A jest.
Nie ma nic takiego.
A się to wiesz co, bo to chyba nie w tym dziale, bo to nie idziemy po kolei w ogóle, ja tak nie umiem, wiesz?
Aha. O, tam są jakieś rzeczy. Idziemy zobaczyć też.
Ja się teraz nie umiem odnaleźć, wiesz?
Epomoji. No. Tak, epomoji, epomoji.
Jajo, banana, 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 to jest banana.
O, patrz, jaki robal. Jaki tam robal jest.
Chcesz banana jeść?
Jak coś chcecie, to bierzcie, tak?
A ja też sobie mogę coś kupić?
A co ty sobie możesz wybrać? Powiedz mi w tym sklepie.
Nie wiem. Nie wiem, ale wszystko mi się podoba.
Tak, co to są za kremy?
Zaraz zobaczymy. No, to jest bardzo dużo, dużo spray.
Takimi sprayami właśnie żeśmy wam malowali włosy.
Tylko szkoda, że nie ma tych...
Tylko że to się nie utrzymuje, tak trochę deszczu albo ciepła i...
No tak, ale właśnie mówię, że szkoda, że tych masek nie ma.
No.
Dobra, o!
Tak. <laughs>
<laughs> Kto to taki piękny był? O, Oli to najbardziej, co jest zafascynowany, to tym. Czeko Trick.
Czekaj,
Mówię, będziemy mieli chatę, musimy mu zrobić takiego tego Halloween, nie?
No tak, zrobi się.
No,
Kasper!
pokupywać jakieś straszne rzeczy. Nie?
To chciałam.
Tak?
Zaczynają właśnie pająki i inne rzeczy.
Jednak mi trochę
No.
to wygląda jak lalka.
No.
Ej, myszka! Mój koszmar, to jest od dzisiaj mój koszmar.
<laughs>
Taki myszka.
Taka myszka, no.
Nie spodziewałam się po was lalki, nie spodziewałam się.
No, ale to
<laughs> No, tam jest tak.
Tam jeszcze widziałam inną lalkę. To ogonek.
Z ogonek.
Nie spodziewałam się. Tak.
Misiu, ale podnieś to.
Nie żyje. Patrz, bo już nie żyje.
Dobrze, ale musisz podnieść i idziemy dalej.
Podnieś.
Nie, ty. Mama nie umie.
Ja się boję pająki. Pająk! Pająk.
O, u góry są
Pająk.
Nie bój się, myszko. Mama jest, tak?
I
No, chodź. Chodź, chodź. Chcę chodzić tutaj, a się boi teraz już. Nie bój się.
I to było wtedy
No czekaj, czekaj, no.
Nie?
Hejo.
Hejo.
Nie jest takie drogie nawet to ma.
Ania.
2 euro, po 3 euro.
Ty nie strasz.
Zobacz.
Podnieś maskę, Miszko. Połóż tam.
Telefon. Nie.
Gdzie mama?
No, a ja mam włosy.
Kamizelki SWAT, zobacz.
<laughs> Fajnie wyglądają.
Granaty, wszystko i idziemy na wojnę.
Fajnie, też jest bardzo dużo takich włosów właśnie. Już idę do doczepiania.
No już my minęli Halloween, przecież nie już Halloween dzisiaj.
Literka.
Czyli liderki co mają?
No wiesz.
No wiem. Takie pompony, tak? No, a to wszystko jest właśnie na urodziny. Happy birthday. Tak, kotuś? Idziemy zobaczyć tutaj, tak?
Balony!
Balony, no. No, także taką mamy dzisiaj wycieczkę.
Balony!
Tak. Tak, nosorożec, także mamy dzisiaj taką wycieczkę, bo Adrian dzisiaj skończył wcześniej pracę ze względu na to, że pada deszcz. I to było właśnie główny powód skończenia wcześniej pracy.
To są same budki?
To są budki, tu są w tym. To jest jakiś...
4, 4 rzeczy jakieś, no.
To jest jakaś, myślę, też kaftanik.
A to będzie dla lalki?
Ale windą nie chce się iść, to jedziemy windą. W sumie to tata gada, jedziemy windą, ale tak.
No.
I teraz gada szybko do brata. Ciekawe, dzieci pewnie czekają. Gdzieś mi włosy odstają, bo ja dopiero w sumie myłam teraz. Mamy takie...
Jest tutaj. Jesteśmy tutaj.
No wysiadamy, zobacz, tutaj.
Wysiadamy. Na razie dzieciaczkom się tutaj nic nie podoba, więc pewnie nic sobie nie kupią. Najwyżej pójdziemy jeszcze do innego sklepu, żeby sobie coś wybrali po prostu.
Takie kubki. To można nawet tam sobie na tego albo nie?
Czekoladki.
Co tutaj jakieś inne? Szpargały, pierdoły?
Do telefonu.
Ty tam weź.
No to może jak będziemy wracać, bo tu widzę właśnie, że jest Zeeman taki XL i czasami mają fajne rzeczy, więc może byśmy tam weszli. Ale tu najwyżej jak będziemy wracać, będziemy do Actiona, bo tam dzieciaczki coś tam chcieli z tego Actiona, więc lecimy szybciutko. Miśko sobie kupił rybki, pokaż rybki. Pokaż jakie rybki. O, kupił sobie do łowienia takie rybeczki, tak? Ośmiornica nawet jest, tak? Krab i co jeszcze jest? Żółwik i rybka, tak? Weźmiesz miśka? Chodź, bo ja wiecie co, powiem wam, że się tak boję schodów ruchomych, jak idę z miśkiem, że to jest dramat i stwierdziłam, zawsze z tatą chodzi. A tu widzicie Scapino, bardzo tani sklep, bardzo fajne mają buty w tym Scapino. I co tu jeszcze mają? A właśnie jakieś, widzę jakieś ciuszki w ogóle, bo to też jest jakiś duży. Największy mój wróg. Boję się, boję się panicznie takich schodów.
Super. Co mówię?
Straszne. Nie, Oli. No widzicie, już kombinuję. O, staniesz sobie grzecznie?
O, i teraz tu dziewczyny wybierają.
Czekaj. No, a tutaj jeszcze, a tutaj, a to? A tu szlafroczki, tak?
Miśka. Ptaszki, no. Fajne. Gdzie jest Kasper? O, on tam już poleciał.
A no się przeglądamy. Sandruszka sobie przegląda ten ubranka, tyle jeszcze ubranek nie ma.
Action.
A tu mówi, że i tak jest większy wybór tutaj niż w Polsce, więc sobie tutaj coś tam chcę wybrać.
Misio, wróć.
Ja jeszcze chciała jakieś buciki, skarpetki czy coś w tym stylu, ale to pójdziemy na dziecięce, zobaczymy, czy są. No, także tyle chciałam powiedzieć.
Dobra, dzisiaj jakie balony mają, bo Oli kupił. <laughs> Najbardziej się cieszył chyba z balonów.
No.
<laughs> Chodź, Miśko. Także idziemy teraz do auta. Idzie teraz, idziemy do polskiego sklepu na zakupy.
No jakieś część rzeczy dzisiaj, resztę jutro, po robocie i tyle.
I część jutro, no do Lidla najwyżej jutro tylko skoczymy i będzie git. No i lecimy, bo zaraz jest, która godzina już będzie?
Balon.
Która? 15 już jest, no dzieci głodne już. Ja jestem bardzo głodna.
Mam cię. <laughs>
Właśnie kupiła dla laleczki ciuszki, ubranka.
Ubra.
Tu ma takiego jednorożca, bardzo słodki, taka piżamka, do tego buciki. Połóż Minka, bo nie chcę pokazywać, wiecie co, mam troszkę taki syp.
Niełatwo.
<laughs> Nieładnie w ogóle, bo dopiero wróciliśmy. Tutaj ma taki na zdrówko szlafroczek. Do tego sobie wzięła jeszcze takie jeszcze jedno ubranko. Tu jest koszuleczka i tu do tego spodenki.
To chyba odwrotnie ma być, tak czy nie?
Dobrze jest. I to Miśko sobie wzięła się te rybki, co pokazywałam. To tu ma jeszcze jedną sobie jakąś ostatnio kupiła, takie brązowe. Takiego misia. Olisia, no mów. Co sobie kupiłeś?
Rybki.
Rybki ty sobie kupiłeś, nie?
Klap.
Krab i jakie jeszcze zwierzątko?
Rybka.
Rybka, co jeszcze?
Wędka. Żydów. Żółwik.
Żółwik, tak. Oliś musi dużo gadać, nie?
I osójca.
I ośmiornica.
A brat kupił samochodziki.
A brat sobie kupił tam jakieś autko. I tyle?
Tak.
No i tyle, więc no to będzie na dzisiaj tyle.
Także Adek któregoś dnia skończy wcześniej robota, będzie fajna pogoda, to wiesz, przyjechać, tutaj auto podjechać po kametę i wiesz.
No.
Trzymaj się mocno.
Jego już wystarczy, no co ty to?
Dwa. Raz, trening od razu.
No tak, na łapki, lewa, prawa. Zamiast siłowni, nie?
Już zaraz.
Już, misiu, zaraz.
Kręciołki, dawaj się robię te kręciołki.
Pa, zaraz tam siostra cała wpadnie, zobacz, <laughs> do środka. <laughs>
O, super!
Fajnie?
Trzymaj się, Olsiu.
Trzymaj się.
A to nie jest twoja huśtawka, myszko.
Tu masz taką jeszcze zieloną huśtawkę. Idziemy. Tak, bo tutaj w czaszki to nie, bo nie widzą.
Cała mafia.
Nie grzecznie meby.
Przyszła banda normalnie, o.
No bo im blisko rzuca, widzisz?
Nie grzeczna mewa.
Masz jeszcze jedno ciasteczko. Już ci daję, proszę. Takie połamiemy, proszę.
Ja tutaj maluchy da.
To tutaj myślisz, że ono rzuć tutaj, o. O, widzisz?
Podnieś to tutaj, ciasteczko to, o. Masz, daj, no.
Nie daję mi, ja ci będę.
Ostatnie ciasteczko.
Daj mi to.
Już, już, proszę.
Ta jest zaobrączkowana.
Taczki, dajcie mniejszą rzecz. No ja.
No rzucaj.
Ja chcę tej małej dać.
Masz.
Po prostu. O,
Nie bój się.
to jest.
Masz ostatnie, proszę.
Spiderman.
Dat hetzelfde via.